Cześć kochani, witam w kolejnym filmiku. Dzisiaj będzie to tag letni. Zatagowała mnie Jagoda, która już tutaj nawet mi pisała, żebym zrobiła już ten tag, bo zaraz wakacje się skończą i w zasadzie ma rację, także biorę się do dzieła. 10 pytań, lekkie i przyjemne, na pewno je bardzo dobrze znacie, także zaczynamy. Jakie są Twoje ulubione lody? Waniliowe, zdecydowanie waniliowe. Najlepsze na świecie. 2. Twój ulubiony owoc? Truskawki pod każdą postacią, czy to w koktajlu, czy to taki zwykły do po prostu sobie zjedzenia, czy w cieście. Uwielbiam. Japonki, sandały czy baleriny? Zdecydowanie japonki i nie tylko w wakacje, ale także przez cały rok ja po prostu noszę japonki jako kapcie w domu. Jaki lubisz lakier na stopach? French, jeden kolor czy bez lakieru? Bardzo lubię Frencha, uważam, że jest bardzo klasyczny i do wszystkiego pasuje, ale również takie mocne kolory. Lubię bardzo różne odcienie różu, fuksja najbardziej mi odpowiada, niebieskie, żółcie. 5. Preferujesz bikini, tankini czy strój jednoczęściowy? Jak najbardziej tankini, a strój jednoczęściowy do pływania. Jak lubisz się opalać? Solarium, samoopalacz czy słońce? Zdecydowanie słońce. Ja na solarium nie chodzę i nie używam samoopalaczy. 7. T-shirt czy top? To i to. Mam mnóstwo w swojej kolekcji, także nie jestem w stanie tutaj wybrać jednej odpowiedzi.